Witam się, witam moi drodzy. Dzisiaj na zewnątrz, w nocy troszkę popadało. Zaraz, jak to się mówi, wyjdziemy do mojego centrum dowodzenia ogrodniczego. Widzicie, w szklarni jeszcze wszystko jest nakryte. Celowo dzisiaj rano nie odkrywałam, bo była taka chłodno było po prostu. Mniej jak 10 stopni. Zaraz sobie za chwilę wejdę, odkryję i co nieco wam nagram w końcu, co urosło, bo już czasu mi brakuje i nie wyrabiam. Także wchodzimy i za chwilę co nieco dla was nagram. No dobra, pomału będę rozkrywać i zaczynamy. Może najpierw skupmy się na kwiatach z nasion. Pierwszymi okazami, które wysiałam, to oczywiście były kanny z nasion. No nie wiem, szczerze powiem wam, czy nie, tego nie przesadziłam, ale zobaczcie, te na przykład z pierwszego, może tutaj tam, z pierwszego wysiewu, zobaczcie, jakie one są giganty. Nawet powiem wam, ładne systemy korzeniowe one już potworzyły. Tutaj może ciut coś tam od słońca się te liście poparzyły, ale to nic nie szkodzi, najważniejsze są te środkowe. Ale zobaczcie, jaka to jest ten gigantyczna roślina. Dla porównania weźmy sobie te z drugiego siewu. No i myślę, że ten termin późniejszy by był jak najbardziej ok. Tutaj ja wsadziłam po dwa. Ale też myślę, że już lada moment trzeba będzie je po prostu rozsadzić. Nie wiem, jest chyba ze 20 parę sztuk. One z miksa, te kanny. A tylko mam szczerą nadzieję, że one zakwitną na coś innego jak <laughs> tylko kolor czerwony, bo czerwone mamy z bulw. No i zobaczymy też, jakie fajne bulwy się wytworzą w ciągu sezonu. Pozdrawiam moją <laughs> koleżankę, dzięki której właśnie zdecydowałam się na wysiew kan z nasion. Zresztą historia była taka, koleżankę Mardar. Oczywiście zapraszam do niej na kanał. Ona ma wiele różnych kwiatów, ale głównie zajmuje się uprawą arbuzów, a myślę, że w tym roku będzie się działo. A historia <laughs> dotycząca tych właśnie kan jest taka, tak. Siadła Monia, jak to się mówi, na internet, patrzy. No ładne takie różne odmiany kan o różnych fajnych liściach. No nie ukrywam, że spodziewałam się, że liście będą miały też inne, jak tylko zielone.
Ale okazuje się, że są zielone, ale są odmiany kan właśnie o pięknych, paskowanych i różnych takich liściach. Więc patrzę sobie bulwy dali kanny. Bulwy kanny, no tanie to nie jest, więc wyhaczyła Monia nasiona i wysiała. Pierwszy raz wysiałam nasiona i widzicie, fajnie to się u mnie sprawdziło z nasion. Były wcześniej wysiewane, już nie pamiętam jaki termin. Nawet te w późniejszym terminie jak najbardziej ok. Także jestem zadowolona. W tamtym roku pierwszy raz miałam nasiona, wysiewałam z nasion dalie, no i nawet ładne, powiem Wam, bulki powiązała. W tym roku postawiłam na kanny. Mam nadzieję, że one mi fajne zawiążą te bulwy. I na drugi rok wiadomo podwoją. No i oczywiście spodziewam się czegoś innego jak kwiaty czerwone. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja mam takie stare piaskownice. Ja je oczywiście okrywam na noc, bo wiadomo, że jest chłodno. O, coś mi się nie mieści. Ale jestem bardzo, bardzo z nich zadowolona. W szklarni są. Jak widać, mają się nawet fajnie. Także tak to wygląda z moimi tutaj kannami. Dobra, biorę się za odkrywanie. Są tu jeszcze papryczki, ale to nie w tym odcinku. Jak wyglądają papryki, myślę, że też o paprykach i o innych warzywach, które tutaj mam, tak bardziej Wam posegreguję, że tak powiem, fajnie. Pomidory stoją obok, widzę, że już stały po przesadzeniu, bo niedawno był film. Także chyba będą żyć, ale to myślę, że za kilka dni Wam też nagram, jak one wyglądają. Niech one się fajnie zregenerują, ale widzę, że powstawały po przesadzeniu. To jest ok, dobra, lecę dalej. Na dzisiaj chcę się tak bardziej skupić na tych kwiatach z nasion. Tak, koleusy. Też je już popikowałam. Tak wyglądają. Powiem Wam, że nawet fajne będą, widzę, niektóre miały barwy. Takie mniejsze do niczunie. Mam nadzieję, że one ruszą, a ja potem je chyba w długą skrzynkę posadzę, jak mi się zwolni po pomidorach, bo takie nadwyżki pomidorów zostały jeszcze w tych długich skrzyniach. Na szczęście nie są wszystkie zielone, ale tam zielone mam gdzieś też posadzone, ale jeszcze ich nie odkryłam. Także mam tutaj kilka sztuk. Tutaj mam w takiej doniczce również te koleusy, fajne, z wysiewu. Lecimy dalej zaraz do kwiatów jednorocznych, co wzeszło, co nie wzeszło. No i tak, tutaj zlokalizowane, gdzie są pozostałe koleusy. One już bardziej takie Zielone, ale niektóre też widzę się pojawiają jakieś takie czerwone wiśniowe plamki. Takiej zwykłej, gdzieś po czymś. I tutaj pozostałe, także tamte i te. Na chwilę obecną mam tyle tych koleusów. Dla mnie to aż zanadto wystarczająco. Przechodzimy na drugą stronę do pozostałych kwiatów. No po prostu kanny nie są jednoroczne, bo je wykupujemy, ale te wszystkie w zasadzie chyba są jednoroczne. Jeżeli coś jest dwuletnie, to sobie muszę na opakowaniu poczytać. Także tu mamy koleusy, idziemy dalej do kwiatów. No dobra, czyli tak, tutaj mam goździki, które dostałam od Małgosi. Te słabiej zeszły, a te nawet fajnie. Także tutaj są goździki. Oczywiście jak będą większe, to zobaczymy, czy ja będę je pikować, czy one już pójdą do gruntu. Tu mamy dziwaczka. Tutaj coś też wychodzi, pewnie jakieś goździki albo coś. Też jakieś kwiaty. Także tu mamy coś. Tutaj na razie nic. I tutaj przechodzimy do tutaj tych jednorocznych szarłat. Ten taki czerwony takie. On ma tak jakby sople. Bardzo ładnie mi zeszedł. Tu mam cynię. Tu mam te śmierdziuszki, bździuszki. Jedne wiem, że są białe. Tutaj zeszedł jeden tylko bździuszek. Wsadziłam tutaj jeszcze kilka ziaren dali. To widzę, jedna wyszła. Tutaj też bździuszki aksamitki. U nas się mówi bździuszki. Tutaj też aksamitki. Te wszystkie mają inne kolory. Te całe tutaj aksamitki. I tam jeszcze gdzieś mam, czekajcie, czekajcie, zlokalizujemy. Pomiędzy warzywami wychodzą mi tutaj dalie. Późno kilka wrzuciłam, także mam chyba ze 3 tutaj, czy 4 sztuki dalii. I tak to myślę z tymi kwiatami jednorocznymi w tym odcinku, także żeby nie przedłużać, a o warzywach innych to w innych odcinkach.